Witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku coś wam powiem tutaj o tym króliku i o moim nowym, nowym nabytku, którego sobie zakupiłem w niedzielę. Jest to młody króliczek, więc yy, więc nie będzie jeszcze za bardzo widać, jaka to rasa jest, może niektórzy rozpoznają. Yy, I tak. Ta samiczka dzisiaj będzie jechała do zakocenia do samca Boss. Dzisiaj mamy tłusty czwartek. Film, film prawdopodobnie wleci w weekend. Sobota, niedziela, coś w tych granicach. Dostała wczoraj pietruszkę. Wczoraj dostała pietruszkę, dzisiaj dam jeszcze też pietruszkę. Nagrywam ten odcinek, jak jest godzina trzynasta. A zobaczcie, jak przykopuję tą ściółkę sam. Chyba mu może tej słomy dołożył. Zobaczymy. Będę z tą samiczką jechał właśnie do zakocenia około godziny siedemnastej, więc mam, mam tam jedenaście kilometrów. Dobra, już ma. Zobaczymy, czy nam się zakoci. Czemu to jakieś mokre jest? Aha, a to wyjada z tego. Wybiera. Dobra. Jak wiecie, w poprzednim odcinku mówiłem wam o tym, że ten królik, co tutaj był, to był y, samiec. I wam mówiłem, że muszę właśnie sobie zamienić. No to właśnie to jest y, samiczka. Z tego samego prawdopodobnie miotu, co był tamten samiec. Tu mamy tą samiczkę. Może trochę, może dwieście gram mniej waży. Ale bardzo ładna budowa. Trochę sierść ma słabą. A to nad, nad, nad tym sobie popracujemy. No, trochę się jeszcze boi. Pietruszkę jeszcze ma, nie zjadła. Wczoraj dałem jej. I właśnie od tego samego sobie pana zakupiłem nowego króliczka. Jest on w wieku tych królików. I jest on właśnie też tutaj z tymi królikami. Jak już możecie zauważyć, wychyla on ten łebek od innych króliczków, więc może ktoś rozpozna. Jest tu teraz trzynaście królików. I chciałem wam też przypomnieć o moim konkursie na kanale, który trwa do końca lutego.
I właśnie jak wbijecie dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, to konkurs się odbędzie, jak nie, to się nie odbędzie. No i po prostu tyle. No. Czas macie do końca lutego, zostało do wbicia około trzydzieści, ponad trzydzieści subskrypcji. Ten nabytek może wam pokażę później. Może już go widzicie, ale nie jesteście przekonani, czy to jest to. Teraz sobie pójdziemy tutaj do tych królików czarnych samców. Tam był u mnie jeden komentarz pod filmem, że mam zrobić film z uboju, jest potem cztery łapki. Nie, nie będę robił żadnego filmu z uboju. Może zrobię po sezonie, czyli jakoś w listopadzie może jakiś film bym zrobił z takiego uboju. Ale teraz nie mam zamiaru takiego filmu robić, więc, więc nie będę robił. Tutaj sobie zamkniemy. Przyniesiemy sobie sianko teraz od y, tam z garażu. Sianko sobie przyniesiemy. Aha, tu jeszcze mam taką beczkę. Ostatnio zakupiłem. Ta beczka jest na granulat. Ona była po mydle już. Już trochę właśnie tam polerowałem, wyszorowałem tam tą szczotką, karcherem. I tutaj teraz tak leży, żeby ten zapach wyparował. Tu mam też tą właśnie beczkę, to była tam u kur. No, tu tamtą beczkę sobie gdzieś tutaj postawię też, tu może. Będę miał już tutaj granulat. Tu mam tą samiczkę. Zobaczcie sobie, samiczka ładnie, nie? To jest teraz na pewno samiczka. Samiczka będzie dopuszczona za miesiąc do tego samca. Już mu ten świerzb z ucha schodzi, jak widzicie. Już dostał dwa zastrzyki, już powinnam to przejść. Już mu schodzi, już się tam nie drapie, widzę. No. Dobra. Idziemy po to sianko do królików. Idziemy trochę marchewki, tamtej tej, tej samicy jeszcze, tej, tej samicy jeszcze tam pietruszki. I się widzimy ponownie.
No to widzimy się już ponownie. Mam tu sianko, marchewkę i pietruszkę z tej samicy. Możemy sobie już jej dać. Oczywiście całej jej nie tam, bo to jest za dużo do niej. Ale myślę, że co jak dam, to jej wystarczy chyba. Dobra, sobie je. To sobie wrzucimy tej samiczce, żeby sobie witaminy, a gdzieś tu miała, jeszcze tu ma, to nie dam jej. Damy sobie tym na mięso, żeby było lepsze mięsko. Dobra. No to może nie przedłużając już, przejdźmy sobie tutaj do tego yy, nowego nabytku. Ach. Gdzie ty jesteś? Tutaj jest malutki. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, proszę bardzo, to jest mój nowy nabytek. Czekajcie, tylko sobie to zamknę tutaj, żebym tutaj... Może sobie go tutaj położę, może było zimno tutaj. O, tutaj będzie lepiej. Nie, on tutaj nie ma, abyście widzieli w, w uszach rodowodu. Ja sobie po prostu... Kurde, stój. Ja sobie po prostu tam markerem napisałem, żeby rozróżnić tam tych, tam mam też dwa właśnie brązowe. To jest właśnie boss. To jest samiczka bossa. Bardzo ładna. Tu tutaj. Ma ona niby dwa miesiące, chociaż myślę, że ma trochę mniej, trochę mniej. Ale bardzo mi się ta samiczka podoba. Powiedziałem właśnie po jakim ojcu, po jakim matce, więc będzie z niej bardzo ładny y, królik. Mamy już samiczkę, jeszcze tylko samca, ale to samca na razie nie kupuję. Sam to sobie właśnie jak dostanę od takiego pana. W sensie od niego kupię królika. On będzie dopuszczał. Tam nie ma, tam jest mokro. No, to jest ten nowy nabytek. Postanowiłem właśnie coś tam z bossów trzymać. I tam jest mokro, to nie idziemy. Dobra, schowamy sobie go. Niech tam sobie je. Z przyrodnimi króliczkami. Ale się bardzo ładnie zaklimatyzował. Chodź tutaj. Się bardzo ładnie z tymi królikami tutaj zaklimatyzował. Nie ma żadnego problemu, żeby się tam gryzł albo coś w tym stylu. Bardzo ładnie. Mamy tutaj sianka.
I jak myślicie? Napiszcie może mi coś tam, coś tam o tej rasie, boss, boss. Co o niej sądzicie? Czy wam teraz coś się podoba? Piszcie w komentarzach. Yy, oczywiście chciałem wam też yy, powiedzieć, że nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału. Bo jeżeli bierzecie udział w konkursie i do końca lutego wbijecie dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, to będzie konkurs. Bardzo ładne króliczki. Tam jest tamten, o tam jest, zobaczcie. Chcę sobie porównać tych moje, a tamten boss. Ja uważałem, że tutaj jednemu brązowemu króliczkowi tak się, o, temu trochę tak ucho tak jakby takie spleciało. No to możliwe jakieś w genach moim po tym samcu. Więc dobra, sobie go zamkniemy. Tutaj sianko wrzucimy. I jeszcze planuję też budować klatki nowe. Będzie to prawdopodobnie taka klatka jak wielkości jak ta. Te klatki wszystkie. Tylko po prostu będzie jedna klatka taka, rozumiecie, taka. Nie będzie tak jak tu są dwie klatki, tu są dwie klatki. Będzie taka jednolita klatka sześciokomorowa. Taką sobie większą trochę zrobię. Ta ma, to temu samczykowi zarzucimy. Dobra, samczyk ma, to ma. Dobra, damy sobie marchewki trochę. Tej nie będzie, tej nie damy, bo tam ma pietruszkę. Niech sobie pietruchę je. Tutaj sobie damy marchewkę. O kurde, nie mogę złamać. Już trochę starszawa ta marchewka jest i jest delikatnie gumowa, ale to nic się jeszcze nie stanie z nią. Królik, do królika jest to bardzo dobrze sobie taką marcheweczkę zjeść. Dobra, teraz sama mam tą marchewkę damy. O kurde, no nie mogę, nie wiem co. Dobra, jeden kawałek. Drugi. O, tego nie zamię. Będą się musiały dzielić, no i proste.
Dobra. Tu macie jeszcze. Ej, z tyłu tu macie, zobacz, tu masz. Tu masz, zobacz, tu masz marchewkę, jedz. Nie musicie z jednego jeść. Dobra. Ten jest bardzo ładny królik duży. No to nie da sobie nie, nie zapomnijcie o subskrypcji, żeby być na bieżąco. Łapce w górę. Macie marchewkę. Sobie jedzą. Wyrzucimy im troszkę tej kosianka, co ma. Jedzcie sobie. A to wodę to naleję poza filmem. Dobra. No to widzieliście już nowy nabytek. Tu jest ta samiczka. No. Dzisiaj sobie pojadę tą samiczkę dopuścić. Dzisiaj mamy dwudziesty luty, to jak ten film zobaczycie później. Zobaczymy, czy się to dopuścić. Sprawdzimy, czy ruje ma jeszcze przed wyjazdem. No. Naleję wodę poza filmem już. A to było w tym odcinku. Zostawcie łapkę, żeby wam się podobało. Napiszcie komentarz, czy sądzicie o rasie Boss. No i subskrypcję na kanale. Trzymajcie się, cześć.